Dziennikarze rzeczywiście krzywdzą Kościół, zamiast mu pomagać, czy choćby obiektywnie rejestrować fakty.
Nie ma co udawać, idealizować, że, że dziennikarze obiektywnie przedstawiają, że, że są zupełnie świadome działania, które zmierzają do umniejszenia Kościoła w świecie, oczywiście i w różnych krajach, w różnej formie. Do tego jeszcze dochodzi ten mechanizm mediów. Gdzieś czytałem taką pracę na temat mediów katolickich, czy Kościele w mediach, czy coś takiego, włoską, i ten autor bada, że Kościół jest mało medialny, bo to, co w mediach jest ważne, news, gwiazda, tego typu rzeczy, one w przekazywaniu wiary raczej przeszkadzają. To nie jest instytucja na gwiazdy, na newsy, na szoki. I stosując tę metodę medialną, nawet bez jakiejś perwersyjnej intencji, jest tak, że jeden ksiądz pedofil i mamy wszystkie kamery, wszystkie telewizje, no bo jest coś takiego smakowitego. A dziesięciu dobrych proboszczów, no o czym pisać? No normalny ksiądz i, i nic ciekawego, no nudy na pudy, nie? I tak działają media i wszyscy pracujący w mediach wiemy, że to jest pokusa, która, która krąży wokół wszystkich. Na różne strony te, te newsy się wyszukuje. W zimie się pokazuje lawiny na autostradzie do Polski. Wiele, często jeździłem z Rzymu do Polski. No jak patrzyłem w telewizję, to zgroza. Jechać czy nie jechać tym samochodem? No ale oczywiście oni tą jedną lawinę wszyscy nakręcili z różnych stron. Jadę czyściuteńka, sucha, czarna szosa, ani jednej lawiny, bo oczywiście sprzątnęli za pół godziny. Więc tak działają też media jeszcze, niestety czy stety, no ale proszę, odbierając trzeba wiedzieć, że to tak jest.